Włodzimierz Szaranowicz. Zapraszamy wspólnie na spotkanie, które zapowiada się interesująco. Rozpoczęli właśnie pierwszą połowę. Radosław Sobolewski. Magiera. Sobolewski. Dobrze dograł. O, udało mu się ładnie podać. Gwizdek sędziego i mamy rzut karny, proszę państwa. Gol! Pokonał bramkarza. Efektownie wykonana ta jedenastka.
Ale trzeba powiedzieć, że rzeczywiście bezbłędnie trafił.
Wynik w tym meczu zostaje otwarty w siódmej minucie. Łukasz Madej. Plizga. Niestety, prosto w sędziego. Strata, drużyna przeciwna przejmuje piłkę. Łatka. Zagranie po skrzydle, dobry początek akcji. No, przydałoby się dośrodkowanie.
Dobrze, uwolnił się spod opieki. Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. Piłka opuszcza boisko i zaczną od bramki. Przy piłce Cissé, a przy piłce gracz znany z tego, że zawsze znajduje się we właściwym miejscu i we właściwym czasie. Łatka. Skuteczna obrona i wypycha rywala z piłką na aut. Mączyński. Łukasz Madej. Atakują wzdłuż bocznej linii. No, udało mu się uwolnić spod opieki. No, piłkę odebrał i stracił. Świetna współpraca. Wow, kapitalnie. No, ładnie to przejął obrońca. Obrona wybija, będzie rzut rożny. Gwizdek sędziego, wznowienie od rzutu wolnego po zagraniu ręką. Ależ pech! Tylko poprzeczka! Piłka nadal w grze! Piłka trafia do przeciwników. A teraz przy piłce Cissé. Powoli, z rozmysłem, ale precyzyjnie czekają, aż nadarzy się szansa do strzału. Ładna akcja! Szansa! Ach, bramka za dr... Spójrzmy, piłka w polu karnym. Chciał chyba trafić tym strzałem jakiegoś kibica na trybunach. Adam Danch. Magiera. Mączyński. Pięknie dograł. Czarują teraz długą wymianą. Oddaje strzał. Świetnie interweniuje. Zdecydował się na strzał. Dobra obrona, kolejna, ale piłka wraca. Do... Bardzo udanie zablokował ten strzał. Ależ pięknie.
Sędzia kończy pierwszą połowę dwa do zera.
Pierwsza połowa za nami. Chyba istotny moment to rzut karny, problematyczny. Jak go osądzasz?
Dyskusyjny, absolutnie masz rację. Myślę, że długo będą o tym mówili po zakończeniu tego spotkania. No ale jeszcze przed nami długie czterdzieści pięć minut. Celnie do partnera. Ale znakomicie teraz uwolnił się spod opieki. No i mamy centrę w pole karne. Ładne dogranie. Ależ akcja. Czy to wykorzysta? Broni. Piłka wychodzi w pole. Mączyński. Wodecki. Fantastycznie klepią. Świetnie odebrali tę piłkę. Tomasz Sokołowski. Dobre rozegranie. Tomasz Sokołowski. Centra w pole karne. Będzie niebezpiecznie. Spójrzmy. Dośrodkowanie przejęte przez obrońcę. Ryzykownie, ale udanie. Nieporozumienie i strata piłki. Tomasz Sokołowski. Piękne podanie. No i spokojnie odbierają piłkę rywalowi na własnej połowie. Magiera. Mączyński. Łukasz Madej. Cała seria udanych podań. No, dobra okazja będzie. Szaleńczo atakuje obrońca.
Uderzenie w stronę bramki. Ten strzał zupełnie mu nie wyszedł.
Tak, daleko od bramki. Chyba zbyt nonszalancko strzelił. Piłka poszybowała daleko od bramki.
Sędzia początkowo puścił grę, ale pamiętał o faulu.
Tak, i ta kartka żółta jest zasłużona.
Oba zespoły dokonują zmian. Gołębiewski. No, udało się przejąć. Djibril Cissé. Rogalski. Pięknie piętą, dokładnie do kolegi. To jest gra typu ty do mnie, ja do ciebie. I piłka wybita do przodu. Wybili, odetchnęli, ale tylko na moment, bo rywale znowu przy piłce. Skutecznie obrońca wybił głową. I koniec meczu. Kibice powoli zaczynają opuszczać stadion.